Zbigniew Cierniak, dyrektor Zespołu Pieśni i Tańca Śląsk jest naszym gościem. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Jubileuszu gratuluję przede wszystkim, bo to w tym roku.
Dziękuję pięknie. Tak, siedemdziesiąt lat, piękny, okrągły wiek. Czas na podsumowania. Zawsze zazwyczaj te dekady, które lecą bardzo szybko, to są takim fajnym momentem na podsumowanie kolejnego okresu działalności. I ten rok jest faktycznie wyjątkowy, nie tylko z powodu siedemdziesięciolecia, ale myślę, że nawiążemy do kilku ciekawych wydarzeń, które miały miejsce w tym roku w życiu instytucji, bo to duża instytucja, ponad trzystuosobowa, która ma bardzo szeroką działalność artystyczną, edukacyjną i też turystyczną, to trzeba też podkreślić.
To trochę złośliwie pana zapytam. Coraz trudniej czy ciągle łatwo znajdywać tych, którzy chcą zasilić Śląsk na nowo i wymienić innych?
Powiem, że dużo prościej niż to było lat dwadzieścia trzydzieści temu.
A dlaczego?
Nie mam zielonego pojęcia, szczerze mówiąc. Nie wiem, na czym to polega. Na pewno świadomość tych, którzy przychodzą, jest teraz bardzo wysoka. Czyli przychodzą ludzie już ukształtowani muzycznie, tanecznie, czy też wokalnie. Natomiast też świadomość rozpoznawalności zespołu Śląsk w ostatnim czasie mocno wzrosła i myślę, że to jest bardzo atrakcyjne miejsce pracy i miejsce do rozwoju.
Właśnie, to jest miejsce pracy?
Tak, praca, owszem, natomiast też.
No dla pana na pewno, dla członków zespołu?
Też praca, ale pasja, bo to musi być ze sobą związane.
Nie, pytam dla tych, którzy mogą peryferyjnie znać i, i losy, i, i kariery w zespole Śląsk. Tam się pracuje, czy tam się bywa po pracy?
Nie, nie, nie. Zdecydowanie jest to pierwsze miejsce pracy dla każdego artysty, każdego pracownika. Jest to absolutnie najważniejsze zajęcie w jego życiu. I wszystkich tych, którzy myślą, że to tak spada wszystko z nieba, że ten produkt finalny w postaci koncertu, no to jest po prostu tak wszystko fajne, bo każdy może śpiewać, tańczyć i grać.
To wiem, że nie, dyrektorze, na pewno. Parokrotnie to widziałem, tylko na jak długo taka praca?
To jest bardzo zróżnicowane, to jest usytuowane w bardzo prostych wymiarach. Zależy to wszystko od tego, jak to w przypadku baletu jest kontuzjogenny, czyli jakie ma predyspozycje własne. W przypadku wokalisty oczywiście chodzi o głos, nieco łatwiej mają muzycy, natomiast poza tymi parametrami absolutnie trzeba być gotowym na inny styl życia. Na pewno jest to zupełnie inna praca, inne zajęcia niż to, które jest w stacjonarnych teatrach. Tu trzeba być na to bardzo gotowym, że to są też pewnego rodzaju wyrzeczenia, idą za tym też przyjemności oczywiście.
Pan to z teatrem porównuje?
Myślę tutaj o życiu artysty bardziej. W tym kontekście mówię o teatrze, nie o zestawieniu tego no, z filharmonią, teatrem operowym czy, czy jakąkolwiek inną instytucją kultury. Na pewno my jeździmy, my jeździmy i docieramy do wielu środowisk, do wielu miejsc w kraju, w Europie i za granicą i to jest na pewno zdecydowana różnica, ponieważ większość wszelkich działań artystycznych dzieje się poza siedzibą zespołu, poza Koszęcinem.
Pan mówi, dyrektorze, że pan nie bardzo wie, skąd się bierze ten fenomen ochoty na bycie członkiem zespołu Śląsk.
I to niedobrze, jak mi się wydaje.
Nie, to trochę przewrotnie oczywiście, bo...
To niech pan powie szczerze, co ich do tego ciągnie? Bo wie pan, dziś młodym ludziom fascynu- młodych ludzi fascynuje Facebook, Facebook, TikTok, nie wiem, Instagram, Spotify. Ciągnie ich coś do miejsca, w którym no, muszą się otrzeć o tradycję, o historię, o rzeczy, które są mało sexy dla młodych pokoleń.
No właśnie, że nie, właśnie one są bardzo sexy i to doświadczamy z roku na rok coraz mocniej. Nie mamy absolutnie żadnego problemu, żeby zasilić balet. Mamy świetną współpracę z pięcioma szkołami baletowymi, bo tyle ich jest w Polsce. Bardzo dobrą współpracę na poziomie komunikacji z młodymi ludźmi. Większość osób, które przychodzi, to są ludzie młodzi, albo świeżo po szkole baletowej, albo po studiach muzycznych bądź wokalnych. Staramy się docierać do tych środowisk bardzo mocno. Myślę, że tutaj działania, które były ostatnim czasem przez nas czynione, na pewno zbliżyły nas do tego młodego pokolenia i to miejsce pracy jest bardzo, bardzo atrakcyjne. Ja to jeszcze raz podkreślam, mamy duży narybek, mamy dużą ilość osób, które chcą wstąpić w szeregi zespołu Śląsk.
Jak duży macie odsiew?
Spory. Spory. To znaczy tak, jeżeli przyjmujemy cztery pięć osób na przykład do baletu na okres próbny, no zazwyczaj dwie z tego zostają.
To wysoka poprzeczka, wysoko postawiona.
Wysoko postawiona, natomiast no też praca jest no, bardzo wymagająca. Trzeba być non-stop w formie, trzeba być gotowym na to, że się jeździ autobusem, lata samolotem. To trudno pogodzić. To trzeba być naprawdę bardzo mocno zmotywowanym, bardzo mocno ustawionym mentalnie artystą, żeby podołać tym wszystkim obowiązkom, które stawia przed sobą scena.
Szukam tych powodów, dla których młodzi ludzie chcą tańczyć i śpiewać w zespole Śląsk. I powiem panu, że ja to kiedyś widziałem chyba, bo parokrotnie miałem okazję towarzyszyć zespołowi podczas jego występów za kulisami.
No oczywiście. Tak, pamiętam to jako artysta.
Widziałem, prowadząc te imprezy.
<laughs> Mm.
I jedno widziałem na pewno, na scenę wychodzą uśmiechnięci, perliście, radośni ludzie, ale gdy chodzą, schodzą za kulisy, tam jest skupienie, tam jest powaga, tam jest coś na kształt zmęczenia, tam jest napięcie.
Tak.
I wiem, co widziałem.
Tak, tak, to prawda.
Profesjonalizm. Tak wygląda zawodowstwo właśnie.
Tak, to prawda. Tak wygląda zawodowstwo i faktycznie mogę śmiało powiedzieć, że mam fantastycznych czysto pracowników, zarówno na scenie, jak i poza sceną. I faktem jest, że każdy, kto przychodzi, łapie bakcyla zespołowego bardzo szybciutko. I to jest niesamowite, że wtapia się szybko w zespół, wie, na czym polega praca w tym zespole, wie, jakie punkty są wrażliwe, wie, jak się przygotować do koncertu. Także te osoby, które naprawdę wchodzą w instytucję, wchodzą bardzo, bardzo gładko i z pasją. To jest niesamowite, bo to jest coś nieprawdopodobnego, czego się nie da opisać.
Rynek was docenia. To są dowody. Fryderyki to są nagrody branży, rynku muzycznego, od którego wydawałoby się, że zespół Śląsk jest trochę daleki, bo to nie jest komercyjna estrada, to jest coś całkiem innego. A jednak tam się znajduje nagroda dla was i to nie jedna.
No ja powiem szczerze, że ja się popłakałem. W momencie, kiedy ja wiedziałem, że tę nagrodę dostajemy, To było wydarzenie niesamowite. To jest potwierdzenie jakości, potwierdzenie no, samej branży. Każdy głosuje tam anonimowo. Jest tysiąc sześćset osób, które są członkami Akademii Fonograficznej. Każda z tych osób oddaje anonimowo głos. Zatem musiała coś, co nagradzała, zobaczyć. To, co zobaczyła ta osoba, musiała to docenić. Więc to są absolutnie nagrody dla nas bardzo, bardzo ważne, szczególnie że jedna jest z tych ostatnich właśnie za wydarzenie artystyczne roku, druga jest za płytę z okazji siedemdziesięciolecia zespołu, trzecia za album pieśni współczesnych. No to są takie trzy mega, mega dla nas duże, ważne wydarzenia, które w życiu zespołu mają miejsce.
My widzimy na scenie czy na estradzie produkt finalny tego wszystkiego, ale za tym wszystkim jest monumentalne zaplecze. Przecież te stroje trzeba uszyć, trzeba je gdzieś konserwować, ktoś je musi wyprać, przygotować, ktoś musi wiedzieć, jak powinny wyglądać, zreperować. Jak ta maszyna działa?
No bardzo sprawnie. Właśnie tu pan redaktor dotknął sedna tego, jak działa instytucja Zespół Pieśni i Tańca Śląsk. Oczywiście widz widzi finalny produkt, czyli koncert. Do tego koncertu, żeby doszło, trzeba się do tego przygotować w różny sposób. Od transportu, czyli od zapakowania strojów. Z nami jeździ około osiem ton kostiumów, jeżdżą dwa duże tiry. Zanim te stroje zostaną spakowane, mamy garderobiane, które dbają o to, żeby każdy guziczek, wszystko co tam jest niezbędne, było odpowiednio przygotowane. Mamy swoją pralnię, która pierze te stroje, mamy pracownię krawiecką, która no, wszelkiego rodzaju jakieś tam problematyczne kwestie zawsze usuwa. Więc to jest sprawnie działająca duża maszyna.
I pan mówi o garderobianych, które muszą przyszyć guzik albo poprawić pętelkę, ale ten strój musi jakoś wyglądać i musi być zgodny no, z tym, jak ma wyglądać. Jak zakładają wasze dziewczyny strój cieszyński, przebogaty, to ten srebrny pas musi być srebrnym pasem zrobionym z filigranu cieszyńskiego.
To prawda. Przepiękny, przepiękny. Tak jest. Tak jest.
Ktoś to musi wiedzieć, dbać o to, pamiętać o tym.
Tak jest.
Kto dba o to, żeby to no, dokumentacyjnie było tak, jak powinno wyglądać?
No, cały sztab osób, od kierownika artystycznego przez y, kierownika technicznego, a skończywszy właśnie na tych y, paniach garderobianych. Do niedawna pracowała garderobiana, która już jest na emeryturze, uwaga, ma już ponad osiemdziesiąt lat.
I ktoś ma ją zastąpić?
Skarbnica, jest osiem garderobianych i każda z tych pań wie, y, po co jest w zespole i ma wiedzę na ten temat. To jest tak, że przekazujemy tę wiedzę z pokolenia na pokolenie i tak naprawdę jedna pani od drugiej się uczy, zapamiętuje, uczy kolejne osoby. To przechodzi z pokolenia na pokolenie. Tak to było od początku. Mam to doświadczenie i mam ten luksus, że moja żona jest trzecim pokoleniem w zespole, byli teściowie. Teściowa była solistką, teść grał na skrzypcach czterdzieści dwa lata przy pierwszym pulpicie. Wcześniej był dziadek, więc jakby temat zespołu w rodzinie jest zawsze tematem numer jeden. Zawsze był, pewnie i będzie. I ta wiedza jest dość szeroka. I zawsze, zawsze było tak i jest do tej pory, że faktycznie te informacje są przekazywane z pokolenia na pokolenie.
Jak wygląda taki dzień zespołu Śląsk? Nie na koncercie, poza koncertami.
No, próby w Koszęcinie to jest absolutnie ten ważny element przygotowania.
A wy tam mieszkacie?
siedemdziesiąt pięć procent artystów tak mieszka w Koszęcinie, ponieważ mamy ludzi z całego kraju i spoza Polski, zatem no, wszyscy mieszkamy w jednym miejscu. De facto jeździmy ze sobą, jemy razem obiady, bo mamy też fantastyczną kuchnię w zespole Śląsk. Spędzamy większość życia w zespole i ktoś kiedyś powiedział, że to jest jedna wielka rodzina. Nie ma w tym najmniejszej przesady, bo praktycznie rzecz biorąc od rana do wieczora, jeżeli są próby stacjonarnie w Koszęcinie, spędzamy czas razem. Później trzeba wsiąść w autobus, jechać w różne części Polski, Europy, czasami w samolot lecieć poza Europę, więc naprawdę większość czasu spędzamy razem.
A wy macie próby czy treningi? Jakby pan to lepiej nazwał?
Próby zdecydowanie, aczkolwiek wiadomo, że trening bardziej się kojarzy z czymś wysiłkowym. Nie ma wątpliwości, jest mordercza.
To jest mordercza robota, widziałem to z bliska, naprawdę.
Panie redaktorze, to jest naprawdę zdecydowanie w przypadku tancerzy, no to, to w ogóle jest bardzo wymagający zawód.
To bardziej trening niż próba chyba.
Ja zawsze mam dużą estymę do, do naszych tancerzy, bo naprawdę muszą dbać nieprawdopodobnie o swoją kondycję. Mało tego, balet tańczy wiele różnych stylów tańca, to nie tylko taniec ludowy, ale przecież i taniec współczesny, który jest bardzo mocno wyeksponowany w zespole i grywamy częstokroć te wszystkie sztuki z tańcem współczesnym poza granicami Polski, głównie w Japonii ostatnio. Więc to jest naprawdę morderczy trening, mordercze próby. Stąd ja jeszcze raz powtórzę, te osoby muszą bardzo mocno o siebie dbać. Od spraw dotyczących samego prowadzenia się w tym takim najprostszym rozumieniu, przez oczywiście jadłospis, a skończywszy właśnie na tym treningu też wysiłkowym, poza próbami te osoby muszą chodzić na siłownię, cały czas dbać o siebie. Nawet jak jest urlop, to nie można sobie pozwolić na to, żeby przez miesiąc czasu być po prostu w stanie takim no, zastygłym. To jest niemożliwe.
To jak zawodowy sport.
Jak zawodowy sport. Dokładnie tak. Tak jak tłumaczę zawsze, bo nie zawsze każdy potrafi to pojąć. To, że Iga Świątek odnosi sukcesy, oczywiście nie porównujemy tego, bo to jest inna jakby dyscyplina, czy Robert Lewandowski.
Nie tańczyła w Śląsku?
Nie tańczyła w Śląsku, aczkolwiek mamy dwie osoby o tym nazwisku, więc no, częściowo mamy, mamy sentyment, oczywiście to żartem. Natomiast trzeba być naprawdę non-stop w formie. Nie ma opcji, żeby ktoś gdzieś coś sobie podarował, to się zaraz odbija na scenie. To się może skończyć kontuzją, wielkimi problemami.
No, to się może skończyć gorszym występem całego zespołu.
Oczywiście w ślad za tym, rzecz jasna, może być to też finalnie gorszy występ zespołu.
Myśli pan, że występujecie przed publicznością, która potrafi to ocenić?
Zdecydowanie.
Ale skąd ludzie mają wiedzieć, jak wygląda chodzony?
E, myślę, że wbrew pozorom wiele osób ma wiedzę taką techniczną, natomiast koncert zespołu, ten taki sztandarowy, jest jednym wielkim show.
Dobrze wykonany.
Amerykanie twierdzą, że to jest takie show jak to, co widzą na Broadwayu, a mamy współpracę bardzo, bardzo szeroką z różnymi partnerami spoza granic Polski, którzy nie znają naszej kultury, nie znają naszej e, naszego, naszej historii. I to są naprawdę osoby, które mówią, to jest wielkie hollywoodzkie, broadwayowskie show. I dwukrotnie mieliśmy okazję w ostatnim czasie właśnie takowe miejsca w Stanach zaliczyć, gdzie graliśmy dla absolutnie amerykańskiej publiczności. E, oni byli zszokowani, że coś takiego w ogóle jest, że Polska jest w tym miejscu świata, że jest taki zespół, że tańczy takie tańce i robi w tak fenomenalny sposób te pokazy.
A nie, niech pan tego źle nie odbierze, bo to nie ma być złośliwość. Nie macie poczucia takiego, że odbierają was tak jak Indian, którzy tańczą, bo wyszli z, ze skansenu swojego? Że to jest taki właśnie występ?
Nie, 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 absolutnie. Ja myślę, że te trzy Fryderyki, że powrócę, są absolutnie potwierdzeniem jakości, potwierdzeniem tego, że zespół jest oceniany.
To jest wysoka jakość, tylko jest to tak dawne, tak niewspółczesne, że jest to jak wyjęte z rezerwatu.
Ach, skąd? To jest absolutnie współczesne. To choreografie, które zostały stworzone przez Elwirę Kamińską, muzykę, którą napisał Stanisław Hadyna, Wojciech Kilar, Ireneusz Łojewski, to są fantastyczne opracowania, bardzo bogate muzyczne opracowania, które robią wrażenie piorunujące i niesamowite. Ja koncerty widziałem, oczywiście będę tutaj nieobiektywny, koncerty widziałem tysiące, byłem na scenie przez dwadzieścia lat, to się nigdy nie nudzi.
Wie pan, pytam pana dlatego o to, że ja znam ludzi, Polaków spoza Śląska, którzy uważają, że Śląsk to jest takie miejsce, w którym chodzą sami dziwni faceci w dziwnych czapkach z piórami, jakieś kobiety, które wysiadują na poduszkach w oknach, hodują gołębie i króliki. To właściwie jest Śląsk.
No właśnie, no, no panie redaktorze, jak to teraz zestawić z odbiorem zespołu we Francji, w Niemczech, w Stanach Zjednoczonych, w Japonii, w wielu innych miejscach świata? No właśnie, to jest ciekawe. No to jest taka troszeczkę nasza, myślę, narodowa wada. My częstokroć nie potrafimy docenić tego, co mamy u siebie. Ja jestem Zabrzaninem, więc dla mnie Śląsk jest absolutnie regionem numer jeden w sercu i pewnie tak będzie do końca życia.
Jak się, dyrektorze, wzbogaca repertuar takiego zespołu? No przecież to są wszystko rzeczy dawne. Nikt nie tworzy nowych śląskich tańców, nowych śląskich piosenek.
Dlatego trzeba o to dbać i my o to dbamy z pieczołowitością, o każdy detal, o każdy szczegół. Oczywiście nie uciekamy się do innych rozwiązań, do propozycji, które byłyby propozycjami wartościowymi na rynku w troszeczkę innym wymiarze. Natomiast jasne, że no nikt nie wymyśli nowych śląskich piosenek, nowych śląskich tańców, bynajmniej nie teraz.
To w jaki sposób i czego przybywa w waszym repertuarze?
Skarbnica tego, czym dysponujemy, jest ogromna. Jest ponad trzysta zapisów nutowych Stanisława Hadyny, masę zapisów, które zostawił po sobie Wojciech Kilar, wspomniany Ireneusz Łojewski. Nie mielibyśmy tak naprawdę, myślę, nawet czasu na to, żeby w ciągu najbliższej pięcio- czy dziesięciolatki to wszystko pokazać.
Czyli jest tego trochę jeszcze, czego nie widzieliśmy, a jest do opracowania.
Jest tego masę. Tak, jest tego bardzo dużo i naprawdę no, profesor Hadyna był niesamowitym człowiekiem. Miałem to szczęście go poznać w latach dziewięćdziesiątych. Niesamowicie płodny człowiek, bardzo mocno związany z regionem. Zawsze ten Cieszyn, ten, to Zaolzie było w jego sercu mocno eksponowane.
Niesamowicie zresztą to zawsze było widać tą pasję, ten błysk w oczach profesora. Jak się już odnosił do Cieszyna, do Zaolzia, to ja już wiedziałem, że z profesorem można gadać godzinami, ale tak naprawdę on wykraczał zdecydowanie poza region. Zespół Śląsk to nie jest regionalna instytucja, to nie jest regionalny zespół. Trzeba to mocno też podkreślać. To jest tak naprawdę zespół, który prezentuje większość regionów polskich, gdziekolwiek jedzie, jest ambasadorem polskiej kultury.
Kiedy pan y, był czynnym uczestnikiem y, zespołu?
Już muszę sobie przypomnieć, rok dziewięćdziesiąty drugi to było moje przystąpienie do zespołu. Ze sceny zszedłem mniej więcej po około dwudziestu, dziewiętnastu, dwudziestu latach.
Kiedy pan odchodził, schodził z desek, a zaczynał być dyrektorem, albo jeszcze wcześniej, kiedy pan był jeszcze na deskach, ale pewnie gdzieś tam się kotłował, kotłował w głowie, że być może będzie pan tym zespołem rządził kiedyś.
No tam troszeczkę tak.
Co pan o nim myślał? Jak pan go chciał zmieniać? Co pan widział w nim takiego, co potem by pozostawiło pańską pieczęć na tym zespole?
Mhm. Znaczy ja od pierwszych dni, od pierwszego momentu, kiedy zobaczyłem zespół świadomy tego, co widzę, miałem nieco może troszeczkę łatwiej, ponieważ moja, moja obecna małżonka, jedyna w moim życiu, już w tym zespole była. Ja ten zespół widziałem z innej perspektywy i od pierwszego momentu, kiedy zobaczyłem zespół na deskach Domu Muzyki i Tańca w Zabrzu, no byłem zauroczony. To było coś, coś niesamowitego, co zobaczyłem. Wiedziałem, że to jest potencjał nieprawdopodobny. Przystępując do zespołu w trudnych czasach, początek lat dziewięćdziesiątych, to był bardzo trudny czas dla kultury. Generalnie w ogóle dla wszystkich, myślę, ten czas przejściowy był dość trudny. No a dla kultury, która tam zawsze w tych potrzebach jest troszeczkę niżej niż podstawowe, niezbędne elementy życia. Mogę śmiało powiedzieć, że potencjał, który był wtedy, jest, no, jest nieprawdopodobny. Wiedziałem, że chcę ten zespół rozwinąć. Wiedziałem, że to jest marka. Wiedziałem, że da się z tym zespołem osiągnąć dużo więcej, tylko trzeba było do tego troszeczkę inaczej podejść.
No i jakby pan miał opisać albo stworzyć taką definicję zmiany Zbigniewa Cierniaka, to na czym ona polegała?
A, no to trudne bardzo do stwierdzenia. Na pewno najważniejsza twórczość Adyny i e, choreograf Elwiry Kamińskiej.
To, to pan Zabrzanin też ten cieszyński Śląsk tak polubił?
To e, przez profesora, tak. Tak, mówię to całkiem szczerze.
To bardzo dziękuję, jako Cieszyniak bardzo panu dziękuję.
A, no to tak, no to, to naprawdę, bo to też jest region niesamowity. To znaczy Górny Śląsk jest no, na pewno wyjątkowy w, w swojej całej istocie, natomiast ten Śląsk Cieszyński dla mnie był nieco dalszy. Dla mnie się to wydawało z perspektywy młodzieńca czy dziecka wcześniej, że to jest bardzo daleko, to już gdzieś na granicy. Więc to, to wiadomo, no, dziecko czy młodzieniec ma troszkę inną percepcję niż, niż człowiek już dorosły. Natomiast nie ma wątpliwości, że profesor na pewno mnie zaraził tym Cieszynem dość mocno.
Tu pana profesora przepraszam, to trochę na wyrost Cieszyniak, bo to parę kilometrów, ale, ale najłatwiej to tak zlokalizować.
No to, tak, no oczywiście. Natomiast, panie redaktorze, no, zmiany na pewno te, które zastosowałem, ja poszukiwałem środka dotarcia do większej ilości odbiorców.
i do większej rozpoznawalności marki zespołu Śląsk.
To już o komercję wtedy trąci. Trzeba uważać.
Niestety, niestety trąci o komercję, dlatego też ja jestem człowiekiem bardzo, bardzo twardo stąpającym po ziemi. Nie ma we mnie żadnej pychy, proszę mi wierzyć na słowo. Ja wiem, do jakiego momentu należy działać tak, żeby też nie zepsuć marki, żeby wejść na ten rynek w szeroko tego, szerokim tego słowa znaczeniu, ale też, żeby nie zepsuć marki, bo to, to można bardzo łatwo zachłysnąć się pewnymi sukcesami, można bardzo szybko, a to nie o to chodzi. To jest instytucja siedemdziesięcioletnia, więc
To, to gdzie jest balans? Jak uniknąć kiczu komercyjnego, a jednak zachować takie zainteresowanie publiczności?
być sobą i robić to po prostu, co w tym zespole jest najistotniejsze. Najistotniejszą misją zespołu jest to, co przez dziesiątki lat funkcjonuje i funkcjonowało. Rozbudowa repertuaru na pewno i dodatkowo oczywiście robimy to, co udało się zrobić z Miłoszem. Tutaj myślę, że te dwa Fryderyki są tego potwierdzeniem, że to jednak był dobry strzał. Co do tego ja nie miałem wątpliwości. Zresztą, panie redaktorze, zaangażowani artyści w ten projekt też stanowią dużą wartość.
Pieśni współczesne z Miłoszem.
Pieśni współczesne.
Fenomenalna płyta rzeczywiście, zwłaszcza utwór o naszym znakomitym Himalaiście Kukuczce.
Tak jest.
Niesamowicie wzruszająca piosenka.
Tak, tak, tak.
I rzeczywiście tam ten fragment wykonywany przez panie z zespołu Śląsk głównie chyba pasuje jak ulał.
No wyciska łzy.
To nie jest łatwo chyba takie dwa style połączyć, żeby tam nie było zgrzytu i żeby się jakieś trociny nie sypały z tego.
Nie jest łatwo. Tak jest, ale udało się bardzo, bardzo sprytnie stworzyć coś niesamowitego. Coś, co sprzedawało się i sprzedaje się do tej pory bardzo dobrze.
A jak się Miłoszowi współpracowało z wami?
Fenomenalnie. To jest fantastyczny człowiek. To jest bardzo otwarty człowiek, któremu bardzo zależy na regionie, na Śląsku. Ma w sercu Śląsk, co jest też bardzo cenne i bardzo ważne. Człowiek otwarty przede wszystkim. Otwarty, który potrafi analizować, potrafi wyciągnąć wnioski i potrafi słuchać też, bo to też jest bardzo ważne, więc tu zrozumienie między nami, Miłoszem i Jankiem Stokłosą, bo tu warto o Janku Stokłosie wspomnieć jako tym, który też aranżował przecież praktycznie każdy z tych utworów. No to jest taka symbioza, która działa. Działa, rozumiemy się i wiemy, co, co chcemy osiągnąć finalnie i na pewno żadnego elementu, który by nie był po drodze któremukolwiek z nas, no nie wypuścimy.
Gdzie macie spakowane walizki teraz?
Teraz szczęśliwie wszyscy już liczą dni do Święta Śląska i raczej generalnie rzecz biorąc pójdziemy na urlopy. Walizki będziemy pakować niebawem, bo tuż po wakacjach na pewno czeka nas wyjazd do Japonii. Nie ma wątpliwości, że tutaj z Japończykami mamy, mamy fantastyczny kontakt. Jesteśmy bardzo pożądaną instytucją w Japonii, współpracujemy z wieloma podmiotami, daje to fantastyczne efekty.
Czy wy się czujecie doceniani na Śląsku? Nie mówię o publiczności, mówię o władzach, o oficjelach, o, o firmach, instytucjach, które no, powinny uważać was za emblemat.
No myślę, że myślę, że nie mamy prawa narzekać. Zawsze gdzieś tam jesteśmy tym głównym elementem promocyjnym regionu i, no i kraju przy tej okazji, bo przecież jeżdżąc poza granice kraju, no nie można powiedzieć, że nie reprezentujemy naszej ojczyzny, na pewno tak się dzieje.
Myślę, że możemy się czuć docenieni. Jako instytucja na pewno możemy powiedzieć, że nasza, nasz zespół jest dobrze postrzegany. Myślę, że od początku tak było. Ten Śląsk, ten zespół jest na pewno czymś, co stanowi wartość dla regionu, wartość dla organizatora, czyli dla marszałka województwa śląskiego, co do tego nie ma wątpliwości.
Zbigniew Cierniak, dyrektor zespołu Śląsk był naszym gościem. sto lat, dyrektorze, dla zespołu.
Bardzo dziękuję.
Przy tej uroczystości, czy tym, tym jubileuszu pasuje jak ulał.
Bardzo dziękuję. Zapraszam wszystkich oczywiście na Święto Śląska, który niebawem będzie można zobaczyć również tą piękną fryderykową e, pieśni współczesne plus koncert zespołu Śląsk.
Będzie nam miło. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję pięknie.